She was the light.
3 tōny wōngla.
Beautiful.
Wszysko zebrali.
Now she will.
Czym jŏ byda hajcowoł bez zima?
Sorry.
Wybŏczcie.
I went to the...
Poszoł żech na policyjõ jak dobry Ślōnzŏk.
These two boys were...
Te chopcy stanyli przed sōndym.
The judge said...
A syndzia padŏ: 3 lata heresztu w zawieszyniu.
Suspended.
W zawieszyniu.
They went.
Wyleźli na wolność w tyn sōm dziyń.
I stood in the...
Stoł żech w sōndzie jak tyn ciul, a ône sie do mie śmioli.
Smiled at me. Then I said to...
Pedziołch do mojij baby: sprawiedliwość zapewni nōm Don Carlicone. Po jakimu żeś niy prziszoł do mie ôd razu?
What do you want from me?
Co ôdy mie chcecie? Jŏ je gotowy na wszysko, ino zrōbcie to, ô co prosza. Czyli co? Zaklupcie ich.
That I cannot do.
Tego niy moga zrobić.
I'll give you.
Dōm wōm wszysko, co mōm.
We've known each other many years.
Znōmy sie tela lŏt, a piyrszy rŏz żeś sie prziszoł coś poprosić.
I can't remember.
Niy pamiyntōm, kejś mie zaprosiōł na kołŏcz, chociaż mojŏ baba je potkōm waszyj jedynyj cery.
To your only child. But let's be frank.
Byda szczery.
You never wanted my...
Niy chcieliście mojij przyjaźnie.
And you were afraid.
Boł żeś sie być mojim dłużnikym. Jŏ niy chca kłopotōw.
I understand.
Rozumia.
You found paradise in the...
Na Ślōnsku znŏd żeś raj.
You had a good trade,
Mioł żeś fajny fach, dobrze ci sie żyło.
You didn't need a...
Mioł żeś policyjõ, sōndy i niy potrzebowoł żeś mie.
But now you come.
A terŏzki przyłazisz sam i gŏdŏsz: Don Carlicone, sprawiedliwoście.
But you don't ask for this.
A niy prosisz mie ze zŏcōm, niy ôferujesz przyjaźnie.
You don't even think.
Niy pedzioł żeś do mie nawet potku.
Instead you come.
Przyłazicie do mie, kej mojŏ cera sie żyni, a prosicie, cobych mordowoł za piōndze.
I ask you for...
Prosza ô sprawiedliwość.
That is not.
Dyć mŏcie jeszcze farelka.
Let him suffer.
Ciekawe, fto zabuli za sztrōm.
Suffers.
How much?
Wiela to kosztuje?
Buonasera.
Oj, Eciczku.
Buonasera. What have I ever done?
Co jŏ ci zrobiōł, że ty mie tak niy szanujesz?
If you'd come to me and
Kejbyś przyszoł do mie jak kamrat, zajōnbych sie tymi ciulami jeszcze dziś.
And if by chance
A kożdy twōj wrōg bōłby i mojim wrogiym, a cie by sie boł.
And then they would fear you.
Be my friend?
Bydziecie mojim kamratym?
Godfather?
Zocny potku?
Good.
Dobre.
Someday.
Kejś możno sie przidarzyć, że poproszã wŏs ô przisługã.
But until that,
No ale do tego dnia
accept this.
Niych sprawiedliwość bydzie geszynkiym, kej mojŏ cera idzie za mōnż.
Grazie.
Dziynkujã wōm, potku. Proszã.
Give this to
Dej ta robota Augustowi.
I'm unreliable.
To muszōm zrobić kōnkretne synki. Niy sōm my mordercy. Chociaż tyn kopidoł by pedzioł co inkszego.